Istnieją kobiety, które noszą w sobie blizny niewidoczne dla oka. Blizny, które przekuły je w wojowniczki, zanim jeszcze pojęły, czym jest prawdziwa bitwa. Być może jesteś jedną z nich. Kobietą, która nauczyła się polegać wyłącznie na sobie. Nie dlatego, że tak wybrała, ale dlatego, że zmusiła ją do tego konieczność. Kobietą, która odkryła swoją siłę w ogłuszającej ciszy porzucenia, w dotkliwym braku wsparcia, na które zasługiwała, a którego nigdy nie otrzymała. Carl Jung, mistrz psychologii głębi, doskonale rozumiał, że nasze najgłębsze rany, te jątrzące się w ukryciu, często stają się źródłem naszej największej mądrości. Mówił o tym, jak cierpienie aktywuje w nas potężne, archetypowe mechanizmy obronne. Budzi do życia to, co nazywał mądrą staruchą i zranionym uzdrowicielem. To nie są tylko poetyckie koncepcje wyrwane z zakurzonych mitologii. Te archetypy żyją w tobie. Zostały wykute w ogniu chwil, na które nikt nie patrzył. Zahartowane w momentach, gdy nikt nie bił braw. A jednak, mimo wszystko, podnosiłaś się. Zawsze. Ta podróż, którą dziś odbędziemy, poprowadzi nas przez siedem odrębnych znaków, siedem sygnatur twojej duszy. Ujawnią one, jak twoja samotna, hartowana w boju siła przekształciła cię w kogoś znacznie głębszego, niż mogłaś przypuszczać. Każda z tych cech niesie w sobie zarówno ciężar tego, co musiałaś przetrwać, jak i świetlistą moc tego, kim się stałaś. To nie są zwykłe cechy osobowości. To archetypowe pieczęcie, wypalone w samej esencji twojego istnienia. Pierwszy znak objawia się w twojej intuicji, wyostrzonej do granic percepcji. To świadomość ostra jak diament, która przecina iluzję i fałsz, zanim twój świadomy umysł zdąży w ogóle zarejestrować sygnał ostrzegawczy. Kobieta, która musiała być silna w pojedynkę, rozwija sposób widzenia przekraczający zwykłe postrzeganie. Twoja intuicja stała się twoim radarem, ponieważ zaufanie stało się luksusem, na który nie mogłaś sobie pozwolić. To był akt desperacji, który przekształcił się w dar. Jung rozpoznałby w tym bezpośredni kontakt z tym, co nazywał zbiorową nieświadomością, pradawną biblioteką, w której rezyduje mądrość dotycząca przetrwania, ochrony i rozpoznawania wzorców. To nie jest myślenie mistyczne czy magiczne. To system obronny, zrodzony z bolesnej nauki, że słowa często kłamią, ale energia nigdy. Energia jest brutalnie szczera. Twoje ciało nauczyło się czytać pomieszczenia, zanim umysł zdążył przetworzyć, dlaczego czujesz niepokój. Twój system nerwowy stał się sejsmografem duszy, wyłapującym subtelne drgania fałszu, na które inni są całkowicie głusi.
Zbyt długie spojrzenie, cisza, która niesie ciężar niewypowiedzianych słów, gest, który wydaje się nie na miejscu, fałszywa nuta w czyimś śmiechu, lukrowata słodycz w głosie, która maskuje zawiść. Rozwinęłaś ten radar nie z powodu talentu, ale z absolutnej konieczności. Archetyp mądrej kobiety w tobie przebudził się gwałtownie, ponieważ naiwność stała się zbyt kosztowna. Konsekwencje błędnego odczytania intencji były zbyt bolesne. Teraz wyczuwasz to, co inni ignorują. Czujesz to, co inni zagłuszają. Wiesz to, do czego inni boją się przyznać. Komórkowa pamięć zdrady nauczyła twój system nerwowy mówić szeptem, zanim niebezpieczeństwo ogłosi się krzykiem. Nauczyłaś się ufać ściskaniu w klatce piersiowej, gdy czyjeś słowa nie pasują do ich energii. Nauczyłaś się ufać niewytłumaczalnej potrzebie opuszczenia pewnych miejsc lub zerwania kontaktu z pewnymi ludźmi, nawet jeśli logika podpowiadała co innego. Twoje ciało odrzucało to, czego umysł jeszcze nie zrozumiał. Ta wcielona mądrość działa szybciej niż myśl, trafniej niż jakakolwiek analityka. Czy zauważyłaś, jak twój instynkt mówi głośniej niż logiczne argumenty? Jak potrafisz wyczuć czyjeś intencje, zanim jeszcze otworzą usta? Ta nadzwyczajna czujność, którą inni mogliby nazwać paranoją lub przewrażliwieniem, jest w rzeczywistości głęboką, nabytą inteligencją. Nauczyłaś się ufać mądrości swojego układu nerwowego, ponieważ ratował cię on wtedy, gdy zawiodło wszystko inne. Jednak ten dar niesie ze sobą ogromne brzemię. Czasami widzisz za dużo, czujesz zbyt głęboko, wiesz zbyt wyraźnie. Świat staje się przezroczysty w sposób, który bywa przytłaczający i wyczerpujący. To prowadzi do specyficznego rodzaju samotności. Obserwujesz wzorce w związkach, których inni nie dostrzegają. Rozpoznajesz emocjonalne manipulacje, zanim w pełni się uformują. Wyczuwasz podskórne prądy w sytuacjach, które dla otoczenia pozostają niewidoczne. Czasami kwestionujesz, czy twoje przeczucia są trafne, czy może to tylko fałszywe sygnały. Ale czas, raz za razem, udowadnia, że twój wewnętrzny kompas miał rację. Ta precyzja jest jedną z twoich największych zalet. Chroni cię, utrzymuje twoją autentyczność, zapewnia ci suwerenność. Drugi znak ujawnia się w twojej cichej autoafirmacji. W sposobie, w jaki poruszasz się w przestrzeni, nie potrzebując ogłaszać swojej obecności. Posiadasz to, co Jung nazwał scentralizowanym autorytetem. Rodzaj mocy, która emanuje z lat stania we własnej sile, gdy nikt inny nie stał przy tobie. To nie jest dominacja, agresja ani arogancja. To coś znacznie głębszego. Cichy autorytet kogoś, kto w pełni poznał siebie, zaakceptował siebie i zintegrował swoje cienie.
Nie musisz podnosić głosu, ponieważ twoja obecność mówi sama za siebie. Ludzie wyczuwają to natychmiast. Jest w tobie coś, czym nie można manipulować, czego nie można umniejszyć, czego nie można zdusić. To sprawia, że niektórzy czują się niekomfortowo. Dlaczego? Ponieważ rzucasz wyzwanie społecznym oczekiwaniom dotyczącym tego, jak kobiety powinny poruszać się po świecie. Twoje opanowanie i samowystarczalność zakłócają narrację, że powinnaś szukać aprobaty, powinnaś się umniejszać, powinnaś sprawiać, by inni czuli się komfortowo twoim kosztem. Ten autorytet został wykuty w kuźni porzucenia. Kiedy nie miałaś do kogo się zwrócić, zwróciłaś się do wewnątrz. Kiedy nie miałaś na kim polegać, stałaś się niezawodna dla samej siebie. Jung nazwał ten proces indywiduacją, podróżą w kierunku psychologicznej całości i pełni. Osiągnęłaś to nie poprzez akademickie studia czy terapeutyczne wglądy, ale poprzez surową, brutalną konieczność przetrwania. Wewnętrzna restrukturyzacja, która nastąpiła podczas twojej izolacji, stworzyła coś nieoczekiwanego. Tam, gdzie inni rozwijają poczucie własnej wartości poprzez zewnętrzne walidacje i społeczne lustra, ty byłaś zmuszona wydobyć swoją tożsamość z głębi siebie. Ta samotna konstrukcja tożsamości rodzi zupełnie inną jakość pewności siebie. Taką, która nie wymaga ciągłego wzmacniania, ponieważ od samego początku nie została zbudowana na opiniach innych. Twój rdzeń jest stabilny. Ile twojej siły zbudowało się w całkowitym osamotnieniu? W chwilach, gdy świat zapomniał, że istniejesz, a jednak ty odmówiłaś zapomnienia o sobie. Ten cichy autorytet, który teraz nosisz, jest bezpośrednim rezultatem tych niewidzialnych bitew, tych prywatnych zwycięstw, tych cichych momentów wybierania siebie, gdy nikt inny by cię nie wybrał. Twoja obecność ma wagę, ponieważ jest zakorzeniona w prawdzie, a nie w opinii. Trzeci znak wyłania się w twojej głębokiej zdolności do znoszenia bolesnej ciszy. Nauczyłaś się przebywać w pustce, nie dając się jej pochłonąć. Tam, gdzie inni panicznie uciekają od cichych chwil, szukając jakiegokolwiek hałasu, ty zawarłaś pokój z próżnią. Jung rozumiał, że to, co nazywał negatywnym kompleksem matki, może wepchnąć nas w głębokie osamotnienie. Ale w twoim przypadku to osamotnienie stało się święte, a nie karzące. Przesiadywałaś ze swoim bólem, nie potrzebując go ogłaszać światu. Przetrwałaś złamane serce, nie potrzebując świadków. Stawiłaś czoła swoim demonom w prywatności własnej duszy i wyszłaś z tej konfrontacji nie zgorzkniała, ale klarowniejsza. Cisza, która kiedyś groziła, że cię połknie w całości, stała się twoim azylem, twoim nauczycielem, twoim najbardziej zaufanym towarzyszem. Ta zdolność do bycia samą ze sobą, bez rozpraszaczy i bez środków znieczulających, jest niezwykle rzadka w świecie, który panicznie boi się introspekcji.
Nauczyłaś się odróżniać bolesną samotność od wybranej przez siebie suwerennej samotności, solitude. Nauczyłaś się znajdować świętość w pustych przestrzeniach, boskość w cichych chwilach, głębie w pozornie pustych godzinach. Twoja relacja z ciszą przekształciła się z mechanizmu przetrwania w praktykę duchową. Pustka przestała być brakiem. Stała się płótnem, na którym mogłaś namalować siebie na nowo. Czy potrafisz usiedzieć ze sobą bez potrzeby rozrywki, bez potrzeby zewnętrznej walidacji, bez potrzeby hałasu, który zagłuszyłby dźwięk twojej własnej duszy? Ta umiejętność bycia obecną we własnym wewnętrznym krajobrazie, nawet gdy jest on bolesny lub spustoszony, jest jednym z twoich najgłębszych darów. Oznacza to, że znasz siebie w sposób, w jaki nigdy nie poznają siebie ci, którzy nieustannie szukają rozproszenia. Przechodząc do czwartego znaku, twoja zdolność do miłości z wyraźnymi granicami ujawnia mądrość, która może pochodzić tylko z doświadczenia miłości niemądrej i wyciągnięcia z niej lekcji. Kochasz głęboko, być może głębiej niż większość, ale już nigdy nie kochasz kosztem własnej duszy. Jung mówił o archetypie matki, który daje aż do całkowitego wyczerpania, aż nie zostanie nic. Przekroczyłaś ten wzorzec, ten destrukcyjny archetyp męczennicy. Nie poprzez egoizm, ale poprzez świętą samoobronę. Był czas, kiedy myliłaś miłość z poświęceniem. Kiedy wierzyłaś, że troska oznacza samoporzucenie. Dawałaś wszystko, co miałaś, a w zamian otrzymywałaś okruchy. Wylewałaś siebie dla ludzi, którzy nigdy nie pomyśleli, by zapytać, czy twoja studnia wysycha. Ale gdzieś w tym procesie wyczerpania odkryłaś coś rewolucyjnego. Miłość, która nie obejmuje miłości własnej, w rzeczywistości nie jest miłością. Jest formą samookaleczenia. Teraz twoja miłość przychodzi z granicami, które chronią świętą przestrzeń, którą kultywowałaś w sobie. Mówisz nie, nie z okrucieństwa, ale z mądrości. Trzymasz przestrzeń dla innych, nie tracąc siebie w ich historiach. Troszczysz się, nie stając się odpowiedzialną za wyniki, których nie możesz kontrolować. Ta transformacja od kompulsywnej opiekunki do świadomej, kochającej kobiety jest jednym z najważniejszych skoków ewolucyjnych, jakich można dokonać. Nauczenie się kochania z ograniczeniami wymagało oduczenia się stuleci uwarunkowań, które uczyły cię, że dobre kobiety znikają w potrzebach innych. Proces odzyskiwania prawa do istnienia we własnych relacjach był jednocześnie rewolucyjny i przerażający. Każda postawiona granica była jak mała zdrada tego, kim myślałaś, że powinnaś być. Dopóki nie zdałaś sobie sprawy, że tak naprawdę zdradzałaś to, kim inni chcieli, abyś była. Twoje nie dla innych stało się najświętszym tak dla samej siebie. Czy nauczyłaś się różnicy między kochaniem kogoś, a zatracaniem się w kimś? Między troszczeniem się o innych, a znikaniem w ich potrzebach? Twoja miłość teraz niesie godność kogoś, kto przypomniał sobie o własnej wartości.
To nie jest miłość egoistyczna. To jest miłość zrównoważona. To miłość, która może przetrwać, ponieważ nie wymaga twojej destrukcji jako dowodu swojej autentyczności. Piąty znak ujawnia się w twojej niezwykłej odporności, która jest wolna od mentalności ofiary. Twoja odporność wyłoniła się nie z zaprzeczania bólowi, ale z alchemicznego procesu przemiany cierpienia w mądrość. Jung powiedziałby, że zintegrowałaś swój cień, nie stając się cyniczną. Że spojrzałaś w swoją ciemność, nie tracąc swojego światła. Nie używasz swojego bólu jako broni przeciwko innym ani jako wymówki, by pozostać w miejscu. Zamiast tego nauczyłaś się używać go jako nawozu dla wzrostu, jako wskazówki dla kierunku, jako paliwa dla transformacji. Przeszłaś przez alchemiczne nigredo, całkowite poczernienie i rozpacz, i przekształciłaś je w albedo, czyli zrozumienie, a ostatecznie w rubedo, czyli działanie z nową mocą. Twoja historia boli, ale także oświetla. Twoje rany stały się drzwiami do głębszego zrozumienia, nie tylko siebie, ale samego ludzkiego doświadczenia. To nie jest krucha odporność, która pęka pod presją. To elastyczna siła kogoś, kto uginał się nie łamiąc tak wiele razy, że adaptacja stała się drugą naturą. Nauczyłaś się nawigować w czasie burzy nie poprzez stawanie się twardszą, ale poprzez stawanie się bardziej płynną, bardziej responsywną, bardziej dostrojoną do rytmów zmiany i regeneracji. Jak woda, która dopasowuje się do naczynia, ale potrafi skruszyć skałę. Czy używasz swojego bólu, aby ewoluować, czy aby usprawiedliwić pozostawanie małą? Różnica między tymi dwoma podejściami do cierpienia oddziela tych, którzy rosną dzięki wyzwaniom, od tych, którzy dają się im uwięzić. Wybrałaś wzrost, nawet gdy wzrost był trudniejszą ścieżką. Nawet gdy pozostanie małą byłoby łatwiejsze. Nawet gdy nikt nie był świadkiem twojej odwagi. Szósty znak manifestuje się jako całkowita niezależność. Emocjonalna, intelektualna i praktyczna. Nie chodzi tylko o płacenie własnych rachunków czy samodzielne naprawianie problemów, choć robisz obie te rzeczy z kompetencją. Chodzi o coś znacznie głębszego. Przestałaś czekać na pozwolenie, by w pełni istnieć we własnym życiu. Nie prosisz innych o walidację swoich uczuć, ponieważ nauczyłaś się ufać własnemu kompasowi emocjonalnemu. Nie szukasz aprobaty dla swoich decyzji, ponieważ rozwinęłaś wewnętrzny autorytet, który prowadzi twoją ścieżkę. Nie czekasz, by zostać wybraną, ponieważ wybrałaś siebie tak całkowicie, że zewnętrzna selekcja stała się drugorzędna wobec wewnętrznej akceptacji. Jung rozpoznałby w tobie to, co nazywał dobrze rozwiniętą strukturą ego, taką, która wyłoniła się z upadku starych zależności i fałszywych zabezpieczeń. Stałaś się swoim własnym centrum grawitacji nie z arogancji, ale z konieczności. Kiedy świat pokazał ci, że nie możesz polegać na innych w kwestii swojej stabilności emocjonalnej, Zbudowałaś tę stabilność wewnątrz siebie. Stałaś się wewnętrzną matką, ojcem i dzieckiem. Kompletną, samowystarczalną psychę. Ta niezależność czasami onieśmiela ludzi, ponieważ rzuca wyzwanie narracji, że kobiety powinny być niekompletne bez innych. Twoja całość zagraża systemom, które czerpią zyski z twojej postrzeganej niedoskonałości. Ale ty przestałaś przejmować się takimi reakcjami, ponieważ odkryłaś coś cenniejszego niż aprobata, prawdziwy szacunek do samej siebie. Twoja samowystarczalność wykracza poza sprawy praktyczne i wkracza w sferę regulacji emocjonalnej i suwerenności intelektualnej. Nauczyłaś się pocieszać siebie w nieszczęściu. Nauczyłaś się celebrować swoje zwycięstwa, nawet gdy nikt inny ich nie zauważa. Nauczyłaś się zapewniać sobie opiekuńczą uwagę, której kiedyś pragnęłaś od innych. To wewnętrzne rodzicielstwo tworzy stabilność, którą zewnętrzne relacje mogą wzbogacić, ale nigdy jej nie zagrozić. Metamorfoza od emocjonalnej zależności do suwerennej samowystarczalności nie wydarzyła się z dnia na dzień. Wymagała niezliczonych chwil wybierania własnej rady ponad opinie innych, własnej prawdy ponad zewnętrzną walidację, własnego tempa ponad oczekiwania społeczeństwa. Każdy wybór, by uszanować swoją wewnętrzną wiedzę, wzmacniał fundament niezachwianego zaufania do siebie, które teraz wspiera wszystko, co budujesz. Czy nadal czekasz, aż zostaniesz zauważona i wybrana? Czy też nauczyłaś się zauważać i wybierać samą siebie z szacunkiem, na jaki zasługujesz? Ta zmiana z zewnętrznej walidacji na wewnętrzne uznanie zmienia absolutnie wszystko w sposobie, w jaki poruszasz się po świecie. Siódmy i ostatni znak jest być może najgłębszy. Twoja siła, która nie potrzebuje publiczności. Nauczyłaś się robić to, co musi być zrobione, bez fanfar. Nosić to, co musi być udźwignięte, bez skarg. Przetrwać to, co musi być przetrwane, nie czyniąc z tego przedstawienia dla innych. Świat celebruje fajerwerki, głośne sukcesy i dramatyczne zmagania. Twoja siła jest jak powolny, tektoniczny przesuw, który buduje góry, niewidoczny dla oka, ale o potężnej mocy. Jung rozpoznałby w tobie archetyp wewnętrznego bohatera. Tego, który przemierza wewnętrzne pustkowia w ciszy, który stawia czoła wewnętrznym demonom bez świadków, który zdobywa osobiste szczyty, nie oczekując medali. Twoje prawdziwe bitwy toczą się w niewidzialnym królestwie, gdzie zachodzi prawdziwa transformacja, daleko od oczu tych, którzy rozpoznają walkę tylko wtedy, gdy jest wystarczająco głośna, by zakłócić ich komfort. Nie ogłaszasz swojej siły, ponieważ nie potrzebujesz, by inni w nią wierzyli, aby była prawdziwa. Nie odgrywasz swojej odporności, ponieważ nie jest ona dla rozrywki, jest dla przetrwania i wzrostu. Nie szukasz uznania dla swojej wytrwałości, ponieważ uznanie, które ma znaczenie, pochodzi z wewnątrz. Z wiedzy, że stawiłaś się dla siebie, gdy nikt inny by tego nie zrobił.
Ta cicha siła dezorientuje świat, który oczekuje, że cierpienie będzie dramatyczne, a zwycięstwo publicznie świętowane. Ale ty nauczyłaś się, że najgłębsze zwycięstwa są często ciche, że największa siła jest często niewidzialna, że najgłębsze uzdrowienie zachodzi w świętej prywatności własnej duszy. Czy potrafisz rozpoznać swoją własną wspaniałość, nawet gdy nikt inny jej nie zauważa? Czy potrafisz uhonorować swoją własną podróż, nawet jeśli brakuje jej zewnętrznych świadków? Ta zdolność do walidowania własnego doświadczenia, do rozpoznawania własnego wzrostu, do celebrowania własnych zwycięstw, bycia swoim własnym kluczowym świadkiem, jest być może najbardziej wyzwalającą umiejętnością, jaką rozwinęłaś. Gdy docieramy do sedna zrozumienia tych siedmiu znaków, wyłania się coś głębokiego. Stałaś się żywym dowodem na to, że ludzki duch potrafi nie tylko przetrwać porzucenie, ale przekształcić je w źródło niezachwianego wewnętrznego autorytetu. Twoja podróż reprezentuje coś większego niż osobista odporność. Łączy cię ze starożytnym rodem kobiet, które również musiały być silne samotnie, które również musiały być dla siebie matkami, które również musiały stać się swoimi własnymi przodkiniami. Integracja tych siedmiu znaków tworzy kobietę o niezwykłej głębi. Twoja wyostrzona intuicja kieruje decyzjami, z którymi inni mogą zmagać się miesiącami. Twój cichy autorytet budzi szacunek, nie domagając się uwagi. Twój komfort w samotności pozwala na związki, które są wybierane, a nie desperacko potrzebne. Twoja miłość z granicami tworzy relacje oparte na wzajemnym szacunku, a nie na współzależności. Jung uczył, że uzdrowienie następuje, gdy integrujemy odrzucone części siebie, gdy przyjmujemy fragmenty, które kiedyś próbowaliśmy porzucić. Wykonałaś tę pracę nie w komfortowych gabinetach terapeutycznych, ale w surowym laboratorium przeżytego doświadczenia. Stałaś się całością nie przez dodawanie, ale przez akceptację. Nie przez znalezienie brakujących elementów, ale przez uświadomienie sobie, że nigdy tak naprawdę nie byłaś złamana. Twoja siła ma teraz inną jakość niż wtedy, gdy po raz pierwszy wyłoniła się z konieczności. Nie jest już desperacka ani chwytliwa, nie jest zbudowana na fundamencie tego, czego ci brakowało. Stała się generatywna, kreatywna, magnetyczna w swojej autentyczności. Nie przyciągasz już ludzi, którzy potrzebują, byś była słaba, aby oni mogli czuć się silni. Przyciągasz tych, którzy potrafią docenić siłę, nie czując potrzeby jej umniejszania.
Kobieta, którą się stałaś, służy jako latarnia morska. Nie tylko most między przerażoną dziewczynką, którą kiedyś byłaś, a mądrą kobietą, którą wciąż się stajesz. Nauczyłaś się być rodzicem dla swojego wewnętrznego dziecka z czułością, której kiedyś pragnęłaś od innych. Nauczyłaś się zaspokajać własne potrzeby emocjonalne z konsekwencją, której kiedyś szukałaś na zewnątrz. Nauczyłaś się wierzyć we własną wartość z przekonaniem, które kiedyś miałaś nadzieję, że okażą ci inni. Ta transformacja rozchodzi się falami na zewnątrz w sposób, którego możesz nawet nie rozpoznawać. Inne kobiety widzą twoją cichą siłę i przypominają sobie o własnej. Twoja obecność daje innym przyzwolenie, by przestali odgrywać słabość, przestali przepraszać za swoją kompetencję, przestali umniejszać siebie, by inni czuli się komfortowo. Stałaś się żywym przykładem na to, że można wyjść z porzucenia nie zgorzkniałym, ale lepszym. Niezłamanym, ale pięknie zintegrowanym. Szczególna alchemia twojej transformacji polega na tym, jak nauczyłaś się wydobywać pożywienie z doświadczeń, które mogły cię zatruć. Każde rozczarowanie stało się danymi o ludzkiej naturze, a nie dowodem na twoją niegodność. Każda zdrada nauczyła cię rozeznania, a nie cynizmu. Każdy okres samotności pogłębiał twoją relację z samą sobą, zamiast przekonywać cię o twojej niedoskonałości. To, co odróżnia twoją podróż od innych, którzy spotkali podobne okoliczności, to twoja odmowa pozwolenia, by gorycz skamieniała wokół twojego serca. Utrzymałaś delikatną równowagę między mądrością a otwartością, między ochroną a połączeniem, między siłą a czułością. Wymaga to ciągłego, świadomego wyboru, codziennego, ponownego zobowiązania się do wzrostu ponad żal, do ekspansji ponad kurczenie się. Twoja historia wciąż się rozwija. Nie w kierunku jakiegoś odległego celu, w którym w końcu będziesz kompletna, ale głębiej w uznanie, że już jesteś kompletna. Siła, która cię uratowała, stała się siłą, która ci służy. Niezależność, która cię chroniła, stała się fundamentem, z którego świadomie wybierasz łączenie się z innymi. To, co się teraz wyłania, to nie potrzeba bycia uratowaną, ponieważ odkryłaś, że nigdy nie byłaś tą, która tonęła. Zawsze byłaś tą, która płynęła, tą, która nawigowała, tą, która znajdowała drogę do brzegu. To, co się teraz wyłania, to pragnienie bycia prawdziwie widzianą, bycia autentycznie docenioną, bycia uhonorowaną za niezwykłą podróż, którą odbyłaś i za niezwykłą kobietę, którą się stałaś. Niewidzialne blizny, które nosisz, opowiadają historię wartą opowiedzenia. Te blizny to spawy, mocniejsze niż oryginalny materiał. Ciche zwycięstwa, które osiągnęłaś, zasługują na uznanie. Cicha siła, którą ucieleśniasz, zasługuje na najwyższy szacunek. Zasłużyłaś na prawo do bycia świadkiem nie w swojej słabości, ale w swojej mocy. Nie w swoim braku, ale w swojej obfitości.
Nie w swoich dawnych ranach, ale w swojej obecnej całości. Jeśli ta eksploracja rezonowała z czymś głęboko w tobie, jeśli rozpoznałaś siebie w tych siedmiu znakach, proszę, podziel się swoimi myślami poniżej. Twoja historia ma znaczenie. Twoja siła zasługuje na potwierdzenie. Twoja podróż potrzebuje świadka. Zasubskrybuj, aby kontynuować odkrywanie głębokiej mądrości, która wyłania się, gdy honorujemy pełnię naszego doświadczenia, zarówno cienie, jak i światło, zarówno rany, jak i uzdrowienie, które przekształca je w źródła mocy. Rozmowa trwa, a twój głos jest w niej niezbędny.